Siemanko widzowie, z tej strony WoNż i widzicie, co to jest. Wy to widzicie? No właśnie, to jest ten świat, o którym mówiłem. Ja już, wiecie, nie będę czekał na to, aż się skończy ankieta, no bo i tak ja już widziałem, że zagłosowaliście większość, więc stworzyłem już ten świat. Na koniec filmu, w sensie po filmie, podam link i będą odcinki. I zrobimy to tak, że będę za każdym razem, gdy jakiś odcinek będzie, to będę informował tak pół godziny przed i potem jak ktoś dołączy, to będziemy mogli sobie zrobić film. A na razie ja sobie pogram, żeby po prostu, żeby nie było, że najsłabszy jestem, a zresztą po prostu taka jakby nowa seria z widzami, więc po prostu będziemy mogli razem odcinki robić i ten, kto po prostu będzie chciał być na odcinku, to dołączy, a jak nikogo nie będzie, to najwyżej nagram z Wężowic. I dawno Wężowic nie było, czyż nie? No właśnie, a propos Wężowic, to akurat tak się składa, że niedługo sobie ogarnę te Wężowice, bo wiecie, teraz tak dużo na głowie właśnie z tym serwerem i w ogóle. I ja mam taki plan, żeby to sobie ogarnąć, ale na spokojnie. Już mi się nie podoba tylko jedna rzecz w tym. Wiecie, wszystko fajnie, tam nawet widzieliście, jest kanion, ale to jest tundra. Nie lubię, w sensie ta tajga. Chodzi mi o ten las taki, wiecie. Las zimowy. I to niedobrze jest, <clears throat> dlatego że tutaj, tak wiecie, ciężko to wszystko ogarnąć, bo tutaj śnieg jest, co nie? Ale ja to sobie wiecie, ogarnę. I ogólnie to tak. No właśnie, ogarniemy to sobie. Problem też będzie z jedzeniem, bo tutaj za bardzo właśnie nie ma nic, tylko tam trochę zwierząt się plątających, ale tak to mało ten. W sensie jakby ten zasobów, w sensie drewno to jest dobrze, ale właśnie jak już wspominałem, to jest <clears throat> problem ze zwierzętami. Myślę, że będziemy musieli sobie zmienić. To, że niby jest kanion, ale taki coś słaby ten kanion.
Dobra. Bum, bum. Bum, bum, bum. Och, och, och. Przesadziłem trochę. Dobra, robimy stan. Kopmy sobie trochę też węgla, żeby mieć. <clears throat> I wiecie. Po prostu, żeby po prostu już było, żeby potem nie było problemu, że nie mogę na przykład ten, w sumie to po co ja jadłem tego steka, w sensie te mięso, mogłem se przepalić i teraz bym miał lepsze. Ale no nic, no właśnie, poczekajcie, od razu zrobię kamienny. Tak się wolno kopie. No dobra. <clears throat> Gdzie? Dobra, a więc tak. Lecimy sobie i właśnie jak już wspominałem, możecie dołączyć na ten serwer. Oczywiście ja go będę włączał tylko na czas nagrywania i trochę wcześniej, wiadomo, żebyście mogli dołączyć, żebyście tutaj nie broili, jak mnie nie będzie, więc wiecie, ja was pilnuję. Oczywiście sobie żartuję, ale wiecie, to ma być friendly serwer, a nie, że wiecie mi o co chodzi. Zresztą wszyscy wiedzą, jak się zachowywać. Ja tam nie mam co mówić, wy tam wiecie, co trzeba robić. A. Dobra. Tutaj jest ten węgiel, ale ja nie wiem, czy ja go będę kopał. Chyba nie ma sensu. No dobra, a więc idziemy na eksplorację i... No, au, au. No nawet spawn pointa nie będę mógł wam ustawić. Widzicie, po raz pierwszy jestem ten, bez władzy. Nie no, chodzi mi o to, że <clears throat> ja bym chciałem ten, żebyście się nie spawnowali tutaj, w tej dziurze. Ale to ewentualnie zrobię po prostu to jakoś. Ja mam pomysł, co ja zrobię.
Tylko to ja nie wiem, czy ktoś to zobaczy, oby jakbyście dołączali, co nie? Obyście obejrzeli ten film, bo od tego dużo zależy. Ja tutaj postawię taką tablicę. <clears throat> Tylko chwila. Ustawienia. Ja muszę sobie ten... Kanie. O. To ja mam 32 czanki? Ja myślałem, że mam trochę mniej. Dziwne. No bo widzicie. No tak mało coś widać. Jeszcze myślę, że to normalne na takich serwerach. A jak dam 32, no to to samo. Ale dobra, to co ja zrobię? Myślę, że pójdziemy w tamtą stronę. Więc patrzcie uważnie, bo to wam potem może uratować skórę, jak będziecie chcieli się dostać na Wężowice 2.0. Oby tutaj szybko, bo potwory zaraz. Dobra, i o, już się zaczynają spawnować. To ja już będę leciał. No nie, no jeszcze ten szkielet. Dobra. Tak czy siak, ja teraz lecę. Spadaj, creeper. Spadaj, spadaj. <clears throat> I... O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Proszę nie. I jak będziecie chcieli przyjść, to już wiecie, w którą stronę chociaż iść. Dobra. Co jest? Jakie szczęście? Żelazo ze zombiaka? Bo na to jest 1%. Ale mam dzisiaj szczęście. Dobra, ja tam nie chcę. Trzeba uważać, bo jak ja zginę, to to będzie słabe. Już nawet żelazo mam. To trzeba jedzenie ogarnąć. Jedzenia nie mam.
No nie no, króliki zabójcy. Dobra, to może być ryzykowne, ale ja muszę, bo właśnie on daje rybę. Przepraszam wszystkich miłośników misi polarnych, ale ja muszę przeżyć, co nie? Bo chcecie, żebym żył, co nie? Żeby on mnie nie trafił. Please nie traf, please nie traf. Nie traf. Ale łatwo nie trafił. Ale z niego bambik. No, jeszcze. Pająk, ja nie wierzę. No ja. Dobra, po prostu biegniemy przed siebie, co nie? Jak najdalej. No biegnij! Tak mi się niedługo jedzenie skończy, więc nie mogę biec w nieskończoność, ale chociaż oby do jakiegoś momentu dojść. Oby wyjść z tej dżungli, bo tutaj się żyć nie da. To jest po prostu dzicz. <clears throat> Żadnej świnki tutaj nie ma. Nic. O nie, o nie. To nie wróży dobrze, wiecie. Bardzo niedobrze. Ej, ej, dobra, mogę być uratowany, bo tutaj jest niedźwiedź, chociaż ja nie wiem, czy to jest bardziej ratunek, czy bardziej ten, o, jak się no, wiecie co, ja go zostawię może. Trzeba będzie zrobić łódkę. Dobra, robimy teraz łódkę. Mniej głodu stracę przy okazji. O, niedźwiedź. No i już nie możemy biegać, świetnie. Gdzie tutaj ryba jest, ale ja nie chcę tam wchodzić, bo tam jeszcze będzie ten topielec. Dobra. Bum. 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 Let's go. Kurde, tylko jedna. Dobra, zawsze to... Let's go, ja już widziałem. Tutaj jest jeden. Chodź. Tylko żeby mnie nie walnął. Let's go. Sorry, misiek. To nie twoja wina, że jesteś smaczny. A no tak, mały nie dropił nic. Przepraszam, nie chciałem. Ja myślałem, że on coś mi wydropi.
To kolejny tam jest, ale wiecie, ja nie mam chyba wyboru, ja po prostu muszę tak to robić, bo ja nie mam totalnie jedzenia, ja mam tylko zgniłe mięso z tego zombiaka, ja nie będę tego jadł, bo to jeszcze więcej mi głodu daje. Pum. Pum. Jeszcze jeden. Pum. Let's go. Kurde, on już mnie chciał walnąć. Let's go. No nic. Ja nie mogę. Dobra, tym razem cię zostawię, bo już wiem, że nic mi nie dasz. Ale ciebie nie. Ale mam laga. Ja muszę wyłączyć ten zasięg renderowania. Mam mega lagi i zginę. Zaraz. Ustawienia. Ustawienia graficzne. Trochę zmniejszę to. Pi, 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 pi. Ale ja mam takie lagi, wy to widzicie? Dobra, chill, nie zabijecie. Chwila, ja muszę. Dobra, damy tyle, damy tyle, bo naprawdę moje lagi są świetne. No dalej mam lagi, no ale trochę mniejsze, co nie? I... O, let's go! Ej, dobra, ja to mogę jakoś przeżyć. No, nie, nie. Ja nie mogę, to jest niemożliwe. Wy tego nie rozumiecie, jakie to jest ciężkie. Z tymi lagami. Pół. Pół. No, weź go zabij wreszcie. Bum. No. Oni chyba to robią specjalnie. Dobra. Bum. No wreszcie. Dobra, to chyba znak. Kraftujemy łódkę. Kraftujemy łódkę, bo to jest po prostu teraz niemożliwe, co nie? Przepraszam, jak będziecie musieli tyle przebyć, żeby dotrzeć na naszą wioskę nową. Ale wy rozumiecie, że mi też nie jest łatwo chyba. Bo na jakimś nie wiadomo czym się zespawnowałem.
Ale wystarczy zrobić łódkę i płynąć. No i oczywiście, że tutaj musi być jakaś przeszkoda. Zawsze jest przeszkoda. Pamiętajcie, zawsze jest przeszkoda. Bum. Sio. I teraz bum. Nie wyjdziesz. Zginiesz w wodzie. Bum. No i widzicie to? Widzicie, jakie ja mam lagi? Dobra, oby to się kończyło zaraz, bo ja tego już nie chcę dłużej. O. No przestań się spawnować. Jakby mógłbym zrobić coś bardzo ryzykownego, czego ja nie chcę robić. Konkretnie po prostu popełnić samobójstwo. Zeskoczyć po prostu z wysokości. Ej, to jest dobry znak. Wodorosty to bardzo dobry znak. Bo chyba ich nie ma w tym. Chociaż ja nie wiem. Ej, to jest bardzo dobre. Wreszcie się wydostaliśmy z tego nie wiadomo czego. Wreszcie, no. Może znajdziemy jakiś normalny ląd. Nawet są ośmiornice. I ryby. No, trochę będziecie mieli. Jak będziecie się chcieli dostać do mnie problemu, ale spokojnie. No, wcale nie tak dużo kratek. No może trochę. To wystarczy biec przed siebie, zabijać po drodze niedźwiedzie polarne i tyle. No i nawet się zmienił kolor wody i ja dobrze wiem, co to oznacza. Wreszcie może... Znaczy to, w sensie to znaczy, że to jest nowy biom, co nie? W sensie nowy rodzaj oceanu. Czyli powinna gdzieś być blisko wyspa, dlatego, tylko dlatego zwiększam to, a zmniejszam to. Ja muszę zobaczyć, jak będzie jakaś... Tak. Będzie jakaś wyspa, bo ja potrzebuję... O! Dobrze jest. Zaraz może to będziemy mieli. Bo takie już wyżej są tereny. Powoli. To może oznaczać, że niedaleko jest wyspa. Nawet wyspa by była szczerze dobra, tylko nie taka mała, tylko taka większa.
Najważniejsze, żeby tam były normalne zwierzęta, a nie niedźwiedzie polarne. Jakie polarne, co ja gadam. Dobra, no to trochę już płynę, no to gdzie to jest? Czuję się trochę oszukany. O, no. Wy to widzicie? 4 ruiny obok siebie, plus jedne ogromne. No, jakie ja mam szczęście. Oczywiście to była przenośnia. Nie, nie jestem zadowolony z mojego szczęścia, w ogóle nie jest dobre. Ja po prostu muszę płynąć i płynąć. I tyle. Ja się już ponad... Już myślę, że ja łatwo przekroczyłem próg 1500 kratek. Kurde, szybko. <gasps> Statek! Ej, stateczek. I to taki nie do końca zalany. Ale oczywiście, że skarby muszą być zalane. Dobra, tutaj jest jedna. No. O mój Bogu, o mój Bogu. Diamenty. Wy to rozumiecie? Na tym świecie idzie mi lepiej niż na Wężowicach, szczerze. To tak to zawsze jest, że nagrywam to jakieś dobre, to słaby świat, w sensie taki mój główny świat zawsze jest taki słaby, a moje takie poboczne są potężne. Takie jak ten na przykład. No to proszę, już mam 6 żelaza, diament, ziemniaki. To lepiej niż na Wężowicach, <laughs> szczerze. Nie no, nie lepiej, ale by się przydało na Wężowicach mieć takie coś, co nie? Ale dobra, po prostu płyniemy dalej. Wiecie, tam była jeszcze mapa do tego skarbu ukrytego, ale ja nie chcę już brać, bo tak i tak mi się nie przyda, bo i tak tych skarbów nigdy ja nie ten. Bum, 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 bum. Kurde.
Dobra, ale to dobrze, że znaleźliśmy statek i tak. Tylko ja potrzebuję wyspy i to jest problem. Proszę, jakaś wyspa. Patrz, to już 2000 kratek, myślę. Około. No ja nie wierzę. No wreszcie! Co z tego, że to jest grzybowy las? Chociaż jakaś normalna wyspa. Dobra, jakbyście szukali, to to są kordy. Zapiszcie je sobie. Tutaj właśnie są Wężowice 2.0, jakbyście chcieli przyjść. Oczywiście nie wiem, czy będziecie chcieli, bo to jest całkiem daleko od spawna, ale wiecie, ja zachęcam. Chce ktoś ze mną pograć? Oczywiście też wiadomo, jak będziecie grać ze mną, to będziecie na filmie, więc będziecie też zauważeni, więc wiecie, ja mówię, nie zmuszam, ale miło by było, jakby ktoś jednak był na tym serwerze. No bo właśnie mówię, no nie musicie, ale możecie. Nie musicie, ale możecie, o tak. No i wreszcie zwierzęta normalne, a nie jakieś miśki polarne. Dobra, zmniejszę trochę FPS-y. Nie wiem, czy to coś da. Bum. No zdecydowanie nie da. Po prostu mam słaby internet dziś, zgaduję. Może jutro będzie lepszy. Trochę mała ta wyspa. Chociaż w sumie, że niby, wiecie, ja mówię, ja prosiłem o wyspę i dostałem wyspę, nie narzekam. Wystarczy wyciąć te drzewa, zrobić ten, jakieś te domki. Będzie git, myślę. Okej. To jakby, że niby to wszystko, ale ja myślę, że tutaj coś jeszcze może być, chociaż... O, no i proszę, ładne drzewo, te takie specjalne te. Nie wiem, czy ono jest rzadkie, czy nie, ale... Ale nie... Ale to chyba drugi raz, jakie widzę.
Więc chyba trochę rzadkie. W ogóle to jest dziwne, bo ten serwer jest na 1.18. Więc how? A tak w ogóle to pamiętacie, jak mówiłem o tym, że ta wyspa trochę mała? No to tutaj jest obok druga wyspa. Tutaj kordy, proszę. Dosłownie obok. Możliwe, że jednak to będą Wężowice 2.0, bo tutaj jest więcej miejsca. W sensie nie więcej miejsca, ale ale ten nie więcej miejsca, tylko ten, tylko tutaj może być wioska, bo tam się nie udało, ale tutaj może być. A jak myślicie, będzie wioska czy nie? W sensie jest mało szansa na takim czymś, chyba że to jest duże. Ale tylko tak się wydaje, że ma. Dobra, teraz owce trzeba pozabijać. Przepraszam. Bo mam tutaj jeszcze jedną. Please dropnij wełnę, proszę cię. Dobra, chodź tu. Let's go! Możemy łóżko zrobić. Wreszcie nie będziemy musieli się chować. I wreszcie musimy zjeść marchewkę, ale się cieszę, że marnuję jedzenie, na które tyle zbierałem. W sensie czekałem, bo nie zbierałem na nie. Ej, ale w sumie to jest duże. Ej, to wcale nie takie małe, jak się wydaje. Tutaj jest jeszcze takie jakby drugi ten. I jeszcze pustynia. Ej! W sensie to plaża, tak bardziej nie pustynia. Ej, ale to jest wypasione. To nie jest byle jaka wyspa, to jest super ultra luksury wyspa. Ej, to na taki to ja bym chciał być. D. Czemu to łóżko się tak zgliczowało? Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę. Dobra, weź, ja już chcę się kłaść. Proszę, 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 no proszę. Cześć. Proszę, żadnych potworów, błagam. Już moja siekiera ginie. 10 wytrzymałości ma. Zaraz mi padnie. Trzeba jeszcze ją wykorzystać, dopóki mam. I kolejna!
To jest nienormalne. To jest pytanie, na której zrobi wężowicę. Te 2-0, bo... Dobra, zostawię. I tak mam lepsze jedzenie. W sensie jakby trzeba by znaleźć wioskę, co nie? Ale tutaj jest taki słaby render distance, że <laughs> raczej nie znajdę wioski. Bum. Pół. Let's go, dziękuję. No o nie, o nie, tylko nie to. Dawaj, szybko giń i... Tu i tak już miałem kończyć nagrywać, bo trochę już trwa odcinek. Bum. No i właśnie, patrz to. Bum, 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 bum. Ale no nawet nieźle, powiem szczerze. Taki całkiem git. Krajobraz. Dobra, więc co? Trzymajcie się. To by było w ogóle na tyle. Jeśli chcecie kolejne odcinki, chociaż w sumie zagadam. Po prostu ja was poinformuję, jak będę nagrywać. I mam nadzieję, że dołączycie. No więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!